A z numerem trzydziestym dziewiątym Krzysztof Schenk i Adam Grzelka Peugeot dwieście sześć.
Nasza firma.
Wydają, żeby się blachę rozbijali.
No to cała trakta jest.
Ale on przedtem tak samo jechał, tym Peugeotem.
Szukał, szukał i...
Bo jeszcze zaczynamy z tyłu. A to tak wszystko zrobimy i zaczniemy.
No najważniejsze jest to, że jesteśmy na mecie, jak się to mówi, cali i zdrowi, auto też całe, no choć podróżowaliśmy z małymi przygodami, no bo to wiadomo, że na rajdzie zawsze jakieś przygody są, no ale samochód w porządku, nic się nie psuło, nowy pilot w porządku, spisał się, ogarnialiśmy temat, krótko mówiąc.
Jak podobały Ci się odcinki Rajdu Karkonoskiego?
Yy, odcinki super, yy, bardzo trudne technicznie, zresztą yy, widać to było po ilości yy, zawodników, którzy, którzy stali poza trasą, mniejsze lub większe jakieś tam yy, przygody mieli, yy, nie ukończyli. No samo to chyba mówi o jakby trudności tego, tego rajdu, no poza tym super, super, no.
Krzysztof Schenk, Adam Grzelka, Peugeot dwieście sześć, kolejna załoga na mecie, witamy.